Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie na kanale Little Mermaid. I dzisiaj znowu niestety filmik troszeczkę mniej związany ze świętami, ale za to mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo będzie to coś naprawdę super, bo czekałam na to już naprawdę długo i dzisiaj jest premiera nowego albumu Harry'ego Stylesa Fine Line. I tak naprawdę już nawet zapomniałam o tej premierze, bo już tak długo na nią czekałam. I dzisiaj dostałam takie przypomnienie, jak właśnie pojawi się jakaś nowa płyta, to mam w telefonie takie przypomnienie. No i się pojawiło i sobie przypomniałam, że faktycznie 13 grudnia jest premiera tej płyty i jest już generalnie, wszystkie piosenki są dostępne już w internecie i postanowiłam właśnie przesłuchać tej płyty, powiedzieć Wam, co o tym sądzę. Słuchałam do tej pory 3 piosenek z tej płyty, które były jakby opublikowane wcześniej, czyli to będzie Lights Up, Watermelon Sugar i Adore You. Resztę piosenek jeszcze nie słuchałam, przesłuchałam dzisiaj po raz pierwszy, powiem wam taką moją reakcję. Także zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No i zaczynamy, okej. Dokładnie 3 godziny temu to wszystko się jakby pojawiło. No i teraz zamierzam właśnie to przesłuchać. Okej, więc włączam sobie taką playlistę z całym albumem. Oczywiście reklama. Okej. O, pierwszy będzie Watermelon Sugar. Chociaż czekajcie, zacznijmy od Golden, bo nie wiem, czemu to mi się tak... Okej. Pierwsza piosenka nazywa się Golden. Okej, zaczyna się dość spokojnie. Taki instrumental. No, teraz się rozkręca, można powiedzieć. Okej, to będę sobie słuchać tego. Jest takie, wiecie, mocne uderzenie i nagle tak... Trochę jest, nie wiem, klimat lat 80. dla mnie troszeczkę. Fajnie, jest dużo powtórzeń, ale fajnie. I głos Harry'ego jest tutaj troszeczkę taki inny, taki bardziej delikatny, bym powiedziała. No jest gitara. Elektryczna. Dla mnie to jest po prostu lat 80., taki super hit z lat 80., to tak brzmi. Ale w jak najbardziej dobrym znaczeniu tego słowa. Jest taki chórek. Fajny, fajny, podoba mi się ta piosenka. Okej, żebym zdążyła przesłuchać wszystkich, bo już doszło do refrenu tak naprawdę. Refren niewiele różni się od zwrotki tutaj. To przejdę może już do następnej piosenki. No Watermelon Sugar już słuchałam, ale przesłucham raz jeszcze. Okej. Jeszcze reklama, dobra.
Ta piosenka jest jedną z moich ulubionych póki co. Ona jest chyba taka, póki co to ona jest najszybsza na tym albumie. Okej, może przejdę już do refrenu. Breathe me out. To jest taka typowa piosenka właśnie na lato i ona jest świetna po prostu. Nawet się uczyłam jej troszeczkę grać na keyboardzie, troszeczkę mi wyszło, ten refren jest taki bardzo powtarzalny i fajny, ale bardzo szybki. No, ta piosenka jest super, okej. Przejdę do kolejnej. Okej, kolejna to akurat Adore You. No Adore You, no to też słuchałam i już po prostu chodziło mi po głowie, więc też już znam i do tego jest w ogóle taki super teledysk, który opowiada taką całą historię. Jeśli go nie widzieliście, to możecie obejrzeć. Adore You też. To jest taka bardziej ballada i to chyba właśnie ulubiona taka ballada moja na tym albumie. To chyba, nawet nie wiem, czy to nie jest ulubiona w ogóle piosenka moja. Okej, Lights Up. To była pierwszy singiel z tej płyty i też pierwszy teledysk. Też fajna piosenka bardzo. To pewnie już większość zna tę piosenkę. Okej, więc przejdę do kolejnej, nowej i to jest Cherry. Znowu właśnie taki owocowy motyw. Okej, zaczyna się tak no, trochę jak jakaś bajka. Taka bardzo spokojna taka gitara. Okej. Jeszcze przejdę, jak już się rozkręci. Ta piosenka jest zdecydowanie taka bardzo spokojna, tak. To jest takie, wiecie, jak macie na przykład zły dzień, albo chcecie się zrelaksować, to możecie sobie puścić tą piosenkę, zamknąć oczy i posłuchać. Jest taka wolna, spokojna, troszkę smutna, ale też fajna. Dobra, przejdę do kolejnej piosenki. Falling się nazywa. Okej. Okej. Pianino na początek. To będzie też fajne do zagrania, <laughs> myślę. Ale pewnie już trudniejsze niż Watermelon Sugar. O, zaczyna się tak właśnie jak taka muzyka filmowa.
To jest taka typowa ballada. To już jest naprawdę taka ballada ballad. No, piękna po prostu. Taka właśnie tylko na pianino. Szukałam tutaj... O, są. A nie, nie ma słów. Okej. Dobra, nie chcę się rozpłakać, więc <laughs> idziemy dalej. Teraz kolejna piosenka nazywa się To Be So Lonely. Też pewnie smutna. Zaczyna się taką, powiedzmy, nie wiem, ukulele chyba? Ale nie jest taka właśnie wcale wolna i taka <laughs> przygnębiająca, tylko tak coś w stylu Somewhere Over the Rainbow może, ale wiecie, tak, coś takie ukulele taka jest na swój sposób, wiecie, taka pocieszająca troszeczkę może. Okej. Dobrze. Teraz kolejna piosenka nazywa się She. Po prostu. Początek bardzo podobny. Tutaj głos jest tak jakby, wiecie, pewnie użyty jak taki efekt, że takie małe jakby echo, jakby, wiecie, nie śpiewa tak bezpośrednio do mikrofonu, tylko tak ten głos jest tak bardziej przetworzony może. Też raczej taka wolna piosenka i w sumie niewiele tu się dzieje raczej. Przejdziemy do piosenki Sunflower. I to jest Sunflower, ale volume 6. I nie wiem, co to w sumie ma oznaczać, ale okej. O, Sunflower. No, raczej to jest już trochę bardziej, powiedzmy, szybsze i weselsze od poprzedniej. A słowa raczej są smutne.
Fajny jest taki moment przed refrenem, taki bardzo wysoko śpiewa. I też trochę w stylu lat 80. bym powiedziała. Okej. To Sunflower, teraz Canyon Moon. Okej, reklama. Dobrze. O, to też jak jakiś serial z lat 80. Początek. No mi się kojarzy z taką właśnie przejażdżką, powiedzmy, przez kanion. Taki trochę western, bym powiedział. Dobra, następna piosenka Treat People with Kindness. O, od razu zaczyna się śpiewem. O, ona jest szybsza zdecydowanie. Też fajna. Okej, no i Fine Line, czyli taki tytułowy, powiedzmy tytułowa piosenka, to taki jest tytuł albumu. Jestem bardzo ciekawa tej piosenki. Okej, zaczyna się tak takim chórkiem, ale takim, wiecie, taki jeden głos jest jakby trochę przytłumiony. Okej, zobaczymy, co się wydarzy. To jest taka gitara spokojna. Bardzo długi wstęp. O! Zaczął się śpiew. To zdecydowanie też jest ballada. Znaczy taka wolniejsza piosenka. Okej. Zdecydowanie taka wolna piosenka, też taka właśnie. Okej. Dobra, czy to już koniec tych piosenek? Bo tutaj widzę, że do tej playlisty się mi włączyły jakieś Piosenki po prostu z jego poprzedniej płyty. No dobra, to już chyba wszystko. Dobrze, także dziękuję Wam dzisiaj za ten wyjątkowy vlogmas dzisiaj. Jeszcze chciałam taką małą informację dla wszystkich fanów z Polski Harry'ego, że pewnie już wiecie, ale jeśli nie wiecie, to Harry będzie w maju w Polsce, w Krakowie, bodajże w Tauron Arenie, więc no, będzie jego pierwszy koncert w Polsce i ja też się zastanawiam, czy by się na niego nie wybrać. No, ja do tej pory niestety nie udało mi się jeszcze być na żadnym takim koncercie, ale mam nadzieję, że wreszcie mi się uda. Okej, także na dzisiaj to już wszystko. Zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa, pa, buźka!